Wiesz, jak bardzo Minecraft potrafi być czasami nielogiczny? Jeśli tak, to bardzo dobrze, bo mam dla ciebie 32 rzeczy w Minecraft, które absolutnie nie mają sensu. Każdy z nas wie doskonale, jak skończy się próba pójścia spać w Netherze lub w Endzie, oczywiście naszą śmiercią. Ale zastanawiałeś się kiedyś, czy villager poradzi sobie bez spania w Netherze? Jeśli tak, to niepotrzebnie, bo mogą one tam spać bez najmniejszego problemu. A co jeszcze dziwniejsze, to idą spać, kiedy w Overworldzie jest noc, a wstają, kiedy jest dzień. Co jest dosyć dziwne w Netherze, bo skąd one wiedzą, kiedy jest dzień, a kiedy noc w piekle? Mogę się założyć, że jeśli nie grasz w Minecrafta od dziś, to na pewno wiesz o tym zjawisku, które jest po prostu dziwne. Te wszystkie bloki, jeśli nic na nich nie postawisz albo nie zniszczysz chociaż jednego bloku, to będą tak stały wiecznie. A jeśli jednak coś na nich postawisz, to wszystko się zawali. To przecież nie ma najmniejszego sensu, jak to się niby trzyma. Mimo że do stworzenia bacona potrzebujemy, jak dobrze wiemy, obsydian, którego nie da się wydobyć za pomocą niczego innego jak kilofa i to w dodatku co najmniej diamentowego, a mimo to bacona możemy zniszczyć bez problemu za pomocą łapki. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze kopałem go kilofem, bo i tak bałem się, że go stracę, ale to jest dziwne. Kiedy staniesz na magmie, to zacznie cię bić, ale w takim razie to dlaczego kiedy stajemy na przecinarce, to totalnie nic się nie dzieje? Przecież ta piła cały czas jest w ruchu, mimo to nie zabiera nam nawet odrobiny damage'a. Typowe, ale warto powiedzieć. Kiedy postawisz jedną kratkę wody, to możesz do niej skakać z dosłownie każdej kratki. No, nawet przykładowo z milionowej i totalnie nic ci się nie stanie. Ale jeśli będziesz chciał wskoczyć do kotła z wodą, to już umrzesz od obrażeń od upadku. A co jeszcze ciekawsze, jeśli w wodzie postawimy skrzynkę i spadniemy na nią, to również absolutnie nic nam się nie stanie. Mimo to, no że spójrzcie, jaka tu jest mała przestrzeń. W Minecraft jesteśmy w stanie przepalić węgiel. I tak, jest to ogólnie całkiem logiczne, chyba, ale mimo to strasznie dziwne, bo komu opłaca się przepalać węgiel, żeby otrzymać węgiel, którym przepalisz kolejny węgiel? Jakby, jeśli ktoś ma kilof z Silk Touchem, żeby mógł wykopać blok węgla, to dlaczego nie mógłby go również zrobić z fortuną i kopać sobie w spokoju węgiel i zdobyć go jeszcze więcej? Ej, dla mnie jest to mega dziwne. Dlaczego dostajemy obrażenia od magmy, kiedy po niej chodzimy, a kiedy skradamy się, to już nie dostajemy. W sensie, jest to całkiem logiczne, bo kiedy się skradasz, to chodzisz wolniej, czyli można powiedzieć, że ostrożniej, przez co nie wchodzisz do lawy. Ale nie zmienia to faktu, że kiedy wejdziesz pod taki daszek i puścisz shifta, to w grze i tak będziesz kucał, a mimo to magma nadal będzie ciebie biła. Jakby wyczuła, że nie trzymasz shifta? Brawo, Mojang.
Kiedy wejdziesz do sypkiego śniegu bez seta, to jak się domyślasz, w końcu zamarzniesz. Ale co jest totalnie nielogiczne, to jeśli założysz chociaż skórzane buty, które swoją drogą pewnie by przeciekły w takim śniegu, to już będzie wszystko spoko i nie zamarzniesz w tym śniegu. A co dziwniejsze, krowy, które wyrzucają nam skórę, w sypkim śniegu sobie niestety nie poradzą. Ta logika w tej grze mnie po prostu rozwala, bo możesz bez problemu przechodzić przez na przykład obrazy, tylko ciekawi mnie, jakby ktoś chciał to zrobić, żeby nie uszkodzić samego obrazu, ale spoko. Zresztą przez ramki też bez problemu można przejść, nie wiadomo jak. Tak samo zresztą z pochodniami oraz tabliczkami. Nieważne jaki blok rzucisz na kaktus, to on i tak zniknie. To jest totalnie nielogiczne, serio, bo ja rozumiem, że na przykład nasiona no znikają, no to jest chyba logiczne, no chociaż chyba, że nie. Ale żeby bez problemu znikały diamenty, obsydian czy bedrock, ale co dziwniejsze, jego koszmarem jest, uwaga, jakikolwiek blok, który postawisz koło niego. No po prostu brak słów. Za pomocą łódki jesteśmy w stanie przeżyć upadek z każdej wysokości, ale tutaj jest taki mały haczyk, bo jeśli spróbujesz za jej pomocą zejść z 49 kratki, to umrzesz od obrażeń od upadku. A co ciekawsze, to 50 kratka już będzie wszystko spoko. Dosłownie 49 jest jakaś felerna. Ktoś wie dlaczego? Jak sami dobrze wiecie, każde drewno ma swoją oskurowaną wersję, bez kory, ale jest tutaj taki jeden mały bubel, który strasznie mnie kuje w oczy, ponieważ to ciemnodębowe drewno absolutnie nie pasuje do reszty, bo inne drewna są ładne, pasujące do siebie, więc powiedzcie mi, co to jest? Na kawałku ziemi uprawnej nie jesteśmy w stanie postawić pochodni ani drabiny na jej bloku, ale jest to całkiem logiczne, bo w końcu tabliczkę się już bez problemu da. Zbroja z kolczugu jest jedną z najbardziej niespotykanych rzeczy w Minecraft, bo jak sami dobrze wiemy, nie da się jej skraftować, ale co ciekawe, to całkiem niedawno Mojang dodał nam do gry łańcuchy, więc co szkodzi na przeszkodzie, aby dodać crafting tej zbroi? Co robi każdy normalny gracz, kiedy się pali? No oczywiście, że idzie się ugasić do wody i to jest całkiem logiczne, ale dlaczego kiedy się palimy, jesteśmy w łódce pod wodą, to nie możemy się ugasić? Na pewno kojarzycie, jak silne jest kowadło zrzucone z odpowiedniej wysokości. Potrafi na nas wywołać niemałe szkody, ale żeby je pokonać, wystarczy mały kwiateczek albo taka roślinka. Ej, serio? Jakim cudem? Zrozumcie, jak wiele bloków nie jest w stanie uchronić szkieleta przed spaleniem, co jest całkiem dziwne, bo na przykład taka skrzynka jest całkiem sporym blokiem, który co dziwne i tak nie pomoże przetrwać szkieletowi za dnia. Ale za to pajęczyny są idealne, no po prostu absurd. Kiedy wejdziemy w krzak jagody, to oczywiście będzie on nas ranił, ale jest w tym jedna rzecz, która nie ma totalnie sensu, bo kiedy jesteśmy w zbroi, to ten krzak zadaje nam dokładnie takie same obrażenia jak bez niej. Jeśli ktoś z was będzie chciał wysadzić TNT pod wodą, to jak sami dobrze wiecie, raczej się to nie uda. No chyba że przed odpaleniem TNT położycie na nim jakiś sypki blok typu piasek czy żwir, to już wtedy bez problemu. I nie ukrywając, jest to trochę nielogiczne, ale przydatne na przykład do monumentów, jeśli będziecie chcieli się tam dostać.
Jeśli pierw zamienisz trawę na ścieżkę za pomocą łopaty i postawisz drabinę, to będzie wszystko spoko, ale kiedy spróbujesz odwrócić ten proces, to już nie będziesz mógł zmienić trawy pod drabiną. Ale najlepszym pytaniem tutaj jest dlaczego? Co dziwne, to każdy z nas dobrze wie, że w Minecrafcie można łowić ryby, zresztą tak samo jak w prawdziwym życiu. Ale co ciekawe, jak sami dobrze wiemy, ryby są na przykład w jakichś morzach, zalewach, stawach i tak dalej, a tutaj jest nam potrzebna tylko jedna kratka wody i już bez problemu będziemy mogli je łowić. Magma. Mogę się założyć, że większość z was jej nie lubi, ale co jest jeszcze dziwniejsze, magma to chyba połączenie lawy i kamieni, jeśli się nie mylę, ale na pewno jest tam lawa, albo magma, dobra, nieważne, coś ciepłego. A co ciekawe, to jeśli na magmie położysz deski, to nigdy się nie zapalą, co jest dosyć dziwne, bo przy lawie to się palą jak głupie. Przy pomocy pieca albo pieca hutniczego możemy bez problemu pozbyć się zbędnych kawałków zbroi lub narzędzi. Ale co dziwne, to żeby na przykład stworzyć klatę, to potrzebujemy aż 8 sztabek, na przykład żelaza. I z przepalenia tej klaty dostaniemy tylko jedną bryłkę żelaza. Serio? Chyba większość z was wie, jak działa enchant lojalność na trójzębie, zresztą niedawno o tym mówiłem. Ale jak myślicie, co się stanie, jeśli rzucimy trójząb z tym enchantem do Voida? No tutaj akurat się trochę zdziwiłem, bo już nigdy go nie zobaczycie, co jest w sumie logiczne. W aktualizacji Caves and Cliffs zostało dodane dużo fajnych rzeczy, ale chyba najlepsze są aksolotly, które tak samo jak dobrze pływają, to chodzą po lądzie. Ale co ciekawe, to właśnie tutaj są dosyć wolne, no sami przyznacie. Ale jeśli damy je na smycz, to zaczną biegać jak głupie i już takie wolne wcale nie będą. Popękane neterowe cegły. Nie wiem, czy ktoś z was, że istnieją, no i tu jest właśnie problem, bo robi się w taki sposób, po prostu przepalając zwykłe neterowe cegły. Ale niech ktoś mi wytłumaczy, dlaczego ten blok nigdzie się nie pojawia. Da się go niby zrobić, ale dlaczego go nie ma w fortecy? To jest po prostu dziwne. Komposter nie jest jakiś mega dobry i pewnie większość z was doskonale o tym wie, ale jednak jeśli ktoś jego używa, żeby na przykład pozbyć się nasion, to całkiem spoko. Ale niech ktoś mi wytłumaczy, dlaczego do kompostera nie możemy wrzucić bambusa. Przecież to jest roślina i bez problemu może posłużyć nam jako naturalny nawóz, tak samo jak nasiona. Mimo to nie da się jej wrzucić do kompostera. Wielki spadoliść. Jeśli ktoś z was nie wie, o czym mówię, to już pokazuję. Chodzi mi o tego liścia, na którego pewnie wiecie, że jeśli staniemy, to po prostu spadniemy. A co ciekawe, rzucając na niego jakikolwiek item, również on spadnie. Natomiast jeśli postawimy na nim kowadło, to już będzie wszystko spoko i co najbardziej absurdalne, można na tym kowadle jeszcze stanąć i ten liść się nam nie zapadnie. Na pewno wiecie, że z większości jakichś itemów można zrobić ich bloki. Przykładowo z pszenicy możecie bez problemu sobie zrobić jej bloki. I to jest totalnie normalne i tak samo w drugą stronę, jeśli będziecie jednak potrzebowali pszenicy, a macie hejbale, to możecie je bez problemu przemienić. Ale wszystko zmienia się, kiedy chcesz odwrócić blok brodawek, bo zrobić go to bez problemu z brodawek możecie, ale żeby go odwrócić ten proces, to już się nie da. Dlaczego? Nie wiem.
Każdy mob w Minecraft ma pod sobą swój cień, co jest całkiem logiczne, ale spójrzcie na to, że mimo to, że mob stoi na półpłytce, to jego cień nie jest widoczny na półpłytce, tylko pod nią. Ach, logika Minecrafta. Kiedy używacie gąbek do np. osuszania monumentu na waszą bazę, to potem je zabieracie i idziecie albo do pieca, albo ewentualnie do netheru, żeby szybko je wysuszyć. A ja mam pytanie, dlaczego one nigdy nie wysuszą się przy ognisku? Jakby rozumiałbym, gdyby to miało zająć im dłużej, ale jednak w ogóle tego nie robią, co jest dosyć dziwne i nielogiczne. Tak samo stawiając je na magmie, też nigdy się nie wysuszą, mimo że magma powinna być ciepła chyba, nie? W Minecrafcie 1.14 zostały dodane do gry nowe bloki typu przecinarka, kamień szlifierski czy krosno. I jak wszystkie z tych bloków, które wymieniłem, mają jakieś swoje zastosowanie, to wyobraźcie sobie, że my aktualnie czekamy na Minecrafta 1.21, a do tej pory stół łuczarski nadal nie ma swojego zastosowania. Serio, nie da się w nim nic kliknąć, jedyne co robi, to nadaje rolę osadnikowi. Ale naprawdę?